Dzień dobry, witam wszystkie osoby urodzone w znaku Strzelca w horoskopie na listopad. Te horoskopy listopadowe niestety troszeczkę mam opóźnione, ale jeszcze listopad się na dobre nie rozkręcił, jeszcze trwa, więc myślę, że osoby spod znaku Strzelca wybaczą mi to małe opóźnienie. Proszę moje wyższe ja o prowadzenie, a tarota o odpowiedź. Co będzie czekało, co czeka już osoby spod znaku Strzelca w listopadzie dwa tysiące dwudziestego roku. Jakie tutaj energie się będą pojawiały, <clears throat> jakie wydarzenia, jakie emocje, co w relacjach, co w kontaktach z innymi ludźmi, <clears throat> co w związku z finansami, z pracą. Wszystko, co chciałby tarot powiedzieć tutaj dla osób urodzonych w znaku Strzelca na listopad dwa tysiące dwudziestego roku. Prosimy o odpowiedź z korzyścią dla wszystkich, bez szkody dla nikogo. I karta Świat się tutaj pojawiła, czyli jakieś otwarcie. Otwarcie na, właśnie na świat, na różnego rodzaju doświadczenia, na to, co może przyjść, ale też taka mm, e, możliwość e, takiego oświecenia, oświecenia związanego z, e, z różnymi sprawami, które mogą z tego świata przyjść. Zaraz zobaczymy, co dokładnie tutaj tarot będzie strzelcom mówił. Różne energie się tutaj pokazują, zarówno miłosne, jak i niemiłosne, również dotyczące pracy, finansów, ale też działań.
W centrum tego czytania dla strzelców listopadowego jest karta szóstki pentakli. To jest taka karta, która mówi o tym, że możecie Państwo zostać obdarowani przede wszystkim, jeżeli chodzi o sprawy finansowe. Może tutaj być jakaś, jakaś darowizna, może przyjść jakaś pomoc taka nie, niespodziewana, jako w formie jakiegoś daru, obdarowania. Ale również to może dotyczyć nie tylko sfery finansowej, ale to może również dotyczyć spraw związanych z, z uczuciami. Możecie Państwo tutaj w listopadzie być obdarowani również uczuciem, takim dającym poczucie stabilizacji, albo może też być tak, że sytuacja taka życiowa, ale rozumiana nie tylko jako sprawy materialne, ale w ogóle jako takie sprawy ogólne, życiowe, czyli związane z pracą, z finansami, z materią, z relacjami. Tutaj one mogą być bardzo takie łaskawe, przyjazne. Można się spodziewać tutaj czegoś właśnie, tak jak powiedziałam, niespodziewanego, tym bardziej, że mamy tutaj energię Księżyca, która mówi o tym, że jakieś wydarzenia, jakieś sprawy, one pomału dojrzewają do tego, żeby ujawnić się na poziomie świadomościowym, na poziomie życiowym, tak żeby je można było dostrzec. I tutaj, jeżeli chodzi o te sprawy finansowe, to myślę, drogie strzelce, że Wam w listopadzie fortuna będzie bardzo sprzyjać, bo mamy tutaj tak, mamy tutaj pazia, czyli księżniczkę w tej talii, księżniczkę pentakli oraz królową pentakli, czyli być może w związku z jakąś hojnością kogoś, ale niekoniecznie, bo to może być związane też z Waszą pracą czy z Waszą sytuacją finansową, zawodową. Tutaj pojawiają się nowe, świeże możliwości pracy, która przyniesie wymierne efekty, wymierne korzyści materialne. Ale tutaj oprócz tych nowości, czy no, świeżego jakiegoś powiewu w, w tej sferze, To tutaj energia Królowej Pentakli, Królowej Monet mówi o bardzo dużym takim spełnieniu finansowym. Królowa Pentakli jest taką królową, która wie, czego chce, która umie zarządzać swoim majątkiem, umie pokierować swoją karierą zawodową. To jest taka królowa, która z jednej strony nie boi się wyzwań, z drugiej strony ona wie, co jest warta i wie, w jaki sposób fortunę, pomyślne zbiegi okoliczności dotyczące sprawy finans-, spraw finansowych przyciągnąć do siebie. Tak więc pod względem finansowym tutaj myślę, że strzelce powinny być usatysfakcjonowane, zadowolone. Tym bardziej, że mamy tutaj jeszcze karty z, z dworu buław. I może jeszcze, jeszcze powiem do tej, do tej sfery finansowej. Szóstka buław oznacza zwycięstwo i to zwycięstwo może tyczyć się tutaj spraw uczuciowych, a, ale ja bym bardziej też tutaj widziała takie zwycięstwo w sprawach materialnych. Być może jakieś, jakieś sytuacje związane z pracą, z finansami, one może były w poprzednim miesiącu trudne dla strzelców. Może właśnie jeszcze nie było wiadomo, czy coś dobrego przyjdzie, ale tu energia Księżyca mówi wprost o tym, że wiele takich zdarzeń pojawi się w życiu strzelców, które będą owocowały bardzo dużym zadowoleniem. Tutaj to zadowolenie jest i ogromne szczęście jest tutaj właśnie symbolizowane przez te dwie karty. Szóstkę buław, która mówi wprost o jakimś zwycięstwie dotyczącym jakiegoś przedsięwzięcia albo jakiegoś rodzaju działania, zajęcia, być może pracy. I czwórka buław, która mówi o, też o takim czasie świętowania, celebrowania, radowania się w gronie rodziny, przede wszystkim w gronie przyjaciół. Więc tutaj na pewno te sprawy finansowe na to będą miały wpływ, na, na tą radosną, zwycięską atmosferę, ale również w związku z tą dwójką kielichów, która mówi o takim dużym szczęściu, takim poczuciu zrozumienia ze strony partnera czy osoby bliskiej. Ta karta też mówi o tym, że osoby, które jeszcze nie są w związkach, one mogą spotkać kogoś takiego, kto, kto będzie w dalszym ciągu, w dalszych tygodniach czy miesiącach mógł pełnić rolę kogoś takiego bardzo bliskiego. I, i do tej karty dwójki kielichów również może się odnosić energia księżyca, że niektóre strzelce spotkają kogoś na swojej drodze, kto może być taką osobą bliską i ta, ten, ta relacja, ten związek, ta, ta znajomość, ona się może dopiero rozpoczynać w listopadzie dla niektórych osób spod znaku Strzelca. Także to jest bardzo, powiedziałabym, pomyślne rokowanie, bardzo pomyślnie tutaj karty wskazują na sferę i uczuć, i finansów, ze szczególnym wskazaniem na sferę finansową. Mamy też tutaj jeszcze karty z dworu mieczy, które mówią o, zarówno o, o planowaniu, o myśleniu, o komunikowaniu się. I te karty z jednej strony mówią właśnie o tym, że należy pewne sprawy dobrze zaplanować. To może dotyczyć spraw związanych z uczuciami, że jeżeli kogoś tutaj niedawno Państwo poznaliście, albo może to już jest ktoś znany, ale relacja jest jeszcze no, nie taka wyklarowana dobrze, czy nie jest jeszcze dobrze ugruntowana, to warto tutaj zaplanować, jak poprowadzić tą relację. Również jeżeli plany mogą dotyczyć powiedzmy tej energii karty księżniczki denarów, księżniczki pentakli, czyli mówiącej o tym, że należy podjąć być może jakieś nowe działanie, nowe jakieś obowiązki, nowe, nowy rodzaj być może zarabiania pieniędzy. Może też trzeba się douczyć, bo księżniczka pentakli to też jest karta mówiąca o możliwości albo wręcz o konieczności nauczenia się czegoś po to, żeby lepiej móc pracować, żeby być dostrzeżonym, zauważonym i żeby dojść do perfekcji i do takiego zadowolenia i osiągnięcia szczytów finansowych. Tutaj o czym mówi Królowa Pentakli. Więc tutaj kwestia planowania jest bardzo ważna. A jeszcze tutaj karta Rycerza Mieczy mówi o tym, że mogą, przynajmniej dla niektórych osób z znaku Strzelca w listopadzie, zarówno w relacjach takich związanych z sprawami prywatnymi, ale też w sytuacjach związanych być może z pracą. Mogą tutaj się pojawić jakieś konflikty, mogą być jakieś sytuacje, które mogą powodować takie pochopne działania i dość gwałtowne działania, bo mimo tego, że to jest dwór mieczy, ale rycerz mieczy, on najpierw działa, a później dopiero reflektuje się i myśli, więc dobrze jest tutaj zwrócić uwagę na ewentualnie takie jakieś sytuacje, które mogą przynieść no, jakieś sprawy sporne, czy niepotrzebną wymianę zdań, niepotrzebną jakąś tutaj sytuację konfliktową związaną z zbyt prędkim, powiedzmy, ujawnieniem tego, co myślimy. Nie zawsze to jest potrzebne. Tak więc dla strzelców tutaj <clears throat> tarot pokazuje w listopadzie bardzo piękne energie, bardzo takie energie mówiące o spełnieniu, o radości, o zadowoleniu, o, o przyjaźni, o miłości, o tym, że sprawy ważne dotyczące podstaw życia, czyli sprawy uczuciowe, relacyjne, <clears throat> finansowe, one w listopadzie dla osób spod znaku Strzelca będą się rozwijały bardzo, bardzo pomyślnie. I zobaczymy, co tarot tutaj jeszcze radzi osobom spod znaku Strzelca na listopad. Jaka jest karta rada dla osób spod znaku Strzelca na listopad? Karta wyleciała. Zobaczymy. Dwójka pentakli. I ta karta właśnie też, kolejna karta z dworu pentakli, mówi o tym, że może przyjść jakaś dodatkowa oferta pracy, dodatkowy, dodatkowa możliwość zarobkowania albo dodatkowe wsparcie finansowe, co tutaj jest pokazane też w tej szóstce pentakli, że tutaj to niekoniecznie musi być jakaś dodatkowa praca, chociaż oczywiście jak najbardziej może być. To jest, może być też łączenie dwóch rodzajów zajęć, czy też pracy, które przynoszą wymierne korzyści materialne, ale to też może być jakiś dodatkowy zastrzyk finansowy, jak najbardziej. Więc dla strzelców listopad pod znakiem fantastycznych finansów, zadowolenia takiego życiowego, zadowolenia z tego, jak, jak żyjecie, Jeżeli chodzi też o sprawy Waszych bliskich, Waszych przyjaciół, wszystkie znaki na niebie i na ziemi oraz tarot wskazuje na to, że to powinien być piękny i owocny miesiąc, czego ja Państwu serdecznie życzę. Dziękuję jednocześnie za wszystkie komentarze, za subskrypcje. Zapraszam do oglądania, do komentowania, do subskrybowania. Wszystkiego dobrego, drogie strzelce. Pozdrawiam.